Witamy Państwa serdecznie w Energy Gaz Polska w kolejnym odcinku, jeżeli chodzi o auta zamontowane. Dzisiaj na montażu gościliśmy Hondę CR-V z silnikiem 2.0 o mocy 155 koni mechanicznych. Jest to auto wyprodukowane w 2014 roku. Honda CR-V jest to miejski SUV wyposażony w silnik z wtryskiem pośrednim. Doskonale sprawdza się jako auto rodzinne, jest pakowne i przede wszystkim bezpieczne. Jako ciekawostkę możemy powiedzieć, że jest to najnowsza generacja Hondy CR-V. Jeżeli chodzi o cenę montażu instalacji do tego konkretnie auta, jest to 3100 zł. W tą cenę mamy wliczone komponenty firmy BRC, dokładnie model Sequent 32 w wersji OBD oraz profesjonalny montaż oraz regulacja. Jeżeli chodzi o rzeczy pod maską, tutaj wtryskiwacze gazowe koloru pomarańczowego, oczywiście wtryskiwacze BRC znajdują się nad pokrywą silnika, filtr fazy lotnej znajduje się tuż obok reduktora, filtr fazy ciekłej po lewej stronie od pokrywy silnika, reduktor natomiast na ścianie grodziowej. Przełącznik znajduje się po lewej stronie, jest to miejsce wskazane przez klienta, natomiast wlew gazu trafił pod klapkę wlewu benzyny, jest to wlew dokręcany. Zbiornik o pojemności 55 litrów znalazł się w miejscu koła zapasowego. Honda z tym silnikiem spala około 10 litrów benzyny. Koszt pokonania 1000 km na benzynie jest to 450 zł. Przy cenie benzyny 4,50. Ostatnio mamy bardzo duże wahania. Jeżeli chodzi o spalanie gazu, jest to około 11 litrów. Dzięki temu koszt pokonania 1000 km na gazie będzie to 165 zł. Oszczędności na każdym 1000 km, jak łatwo możemy policzyć, będzie to 285 zł, natomiast zasięg na jednym tankowaniu, na jednym zbiorniku będzie wynosił około 400 km. Montaż instalacji gazowych do tego typu aut jest naprawdę bardzo bezpieczny. Silniki Hondy świetnie znoszą gaz. Wystarczy dbać o regulację luzów zaworowych, która w przypadku tego modelu jest bardzo prosta. Jeżeli ktoś kiedyś miał do czynienia z regulacją luzów zaworowych, na przykład w maluchu, tutaj nawet w domowym zaciszu w garażu sobie całkowicie z tym poradzi. Dodatkowo warto też dbać o instalację gazową, wymieniać filtry na bieżąco, serwisować instalację. Będziemy się cieszyć długą i bezproblemową jazdą. Jeżeli chodzi o zbiorniki, są wykonane z naprawdę grubego materiału. Jest to około 3,5 mm certyfikowana blacha, poddawana szeregowi rygorystycznych testów na etapie produkcji, jak również poprodukcyjnych. Jeżeli chodzi o obciążenia ciśnieniowe, czy też na zgniatanie, zbiorniki są na bieżąco sprawdzane, oczywiście przez odpowiedni urząd, mianowicie tutaj Transportowy Dozór Techniczny odpowiada za ich jakość, podpisują się, potem są naprawdę bardzo wytrzymałe, co też możecie Państwo zobaczyć w naszych relacjach na YouTubie, gdzie kiedyś testowaliśmy zbiornik gazowy pod kątem zrzucania go z dużej wysokości, jak również najeżdżania bardzo dużym, ciężkim autem, jakim jest Ford F-150. O utratę mocy, co jest częstym pytaniem, czy auto straci moc na gazie. Jeżeli chodzi o normalne użytkowanie auta, normalną jazdę na co dzień, naprawdę tego nie zauważymy. Jeżeli byśmy chcieli wykonywać pomiary urządzeniem typu Race Logic, czy też na hamowni, w przypadku silników wolnossących jest dopuszczalny niewielki spadek koni mechanicznych i momentu obrotowego, aczkolwiek oczywiście podczas jazdy na co dzień, czy to w mieście, czy to w trasie, w ogóle nam to nie będzie przeszkadzało. Natomiast przy silniku turbo możemy mieć małą niespodziankę w postaci kilku koni mechanicznych i newtonometrów więcej. Instalacje gazowe montujemy w Energy Gaz Polska już od 16 lat. Montowaliśmy je naprawdę do wielu modeli Hondy. Jeżeli chodzi o montaże, montowaliśmy wielokrotnie do Hondy City, Jazz, Civic, CR-V, Legend, Accord, w każdej praktycznie generacji tego auta, do której jest możliwość zamontowania instalacji gazowej we wszystkich konfiguracjach silnikowych. Mamy nawet jako takiego bardzo ciekawego znajomego, mianowicie jest to Łukasz Pszczółkowski, znany również jako Pszczoła, prezes klubu Civic Club Polska. Bardzo serdecznie, Łukasz, Cię pozdrawiamy. Docenia nasze starania, swoje auta przyprowadza, poleca nam klientów, także naprawdę bardzo dziękujemy i zapraszamy jak najbardziej serdecznie. W Energy Gaz Polska, tak jak wspomnieliśmy, 16 lat doświadczenia spowodowało to, że możemy naprawdę zaproponować Państwu usługi dotyczące montażu, serwisu oraz doradztwa w dziedzinie instalacji gazowych. W pełni profesjonalne, naprawdę poparte doświadczeniem, nie żadnym internetowym bełkotem czy domysłami, tylko naprawdę mieliśmy okazję zobaczyć już bardzo dużo, bardzo dużo rzeczy przetestować, jak również współpracujemy z producentami instalacji gazowych, aby je unowocześniać, podpowiadamy, co zmienić i to naprawdę przynosi owoce.